No siema, tak sobie przeglądamy YouTube'a i okazuje się, że natrafiłem na rzecz, która faktycznie mnie zainteresowała. Dlaczego cały TikTok nienawidzi tej matki i córki? I mogę zdradzić, że chodzi tutaj o tą Werkę. No, teraz daliśmy piosenkę jej. Więc zaciekawiło mnie to, ile to trwa? 13 minut. Dobra, to let's go, oglądamy. Halo?
Ostatnio na moim kanale pojawiło się parę materiałów, w których główne role odgrywali rodzice aktywnie tworzący treści do internetu wraz ze swoimi dziećmi. Wśród nich można wyróżnić takich, którzy dawali nam przykład zdrowej relacji rodzica z dzieckiem, lecz znaleźli się też influencerzy mający niezaprzeczalnie negatywny wpływ zarówno na swoją widownię, jak i własne dzieci. Dziś obok Don Energetyka i Elki Modelki nadeszła pora, aby przedstawić kolejną postać. Jest nią mama, ale nie byle jaka, bo mama Werki prowadząca wspólnie z córką konto na TikToku pod enigmatycznie brzmiącą nazwą Mama i Werka. Cóż takiego mogły zrobić kobiety tworzące na pozór content family friendly, że wylała się na nie fala krytyki? Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Pomysł na rozpoczęcie tworzenia w sieci powstał u Weroniki podczas pandemii, kiedy to wróciła z Warszawy, w której studiowała dziennikarstwo, do domu w Poznaniu ze względu na zajęcia online. Wtedy też dziewczyna namówiła swoją mamę do wystąpienia w jednym z filmików, tłumacząc, że i tak mało kto obejrzy owy performance. Pani Dorota Osińska bez wahania się zgodziła i w ten oto sposób powstał ich duet. TikTokerki kładły ogromny nacisk na to, aby nieustannie podkreślać przyjacielską relację, która je łączy. Był to najpewniej jeden z elementów wyróżniających ich twórczość na tle innych twórców, ponieważ nie oszukujmy się, TikToki w wykonaniu pań nie należały do najbardziej kreatywnych dzieł.
Trzy rzeczy, o
O, i dalej nie należą, no. <laughs> Jakby nic się nie zmieniło, chyba, no nie wiem.
których Weronika zawsze mówiła, że nigdy, nigdy tego nie zrobi, a jednak zrobiła. Karkówka. <laughs> Piłkarz? Nie. Tyłek na Instagramie.
Ponadto bardzo często filmiki były po prostu dziwne. Obok TikToków scenkowych ulubionych formatem Werki oraz jej mamy były tak zwane wyliczanki pokroju 3 dziwne rzeczy, które robi moja córka.
Takie, no to jest super, takie przełamanie się w ogóle, nawet jeżeli się wstydzimy, to naprawdę dużo daje takie przełamanie się.
Zresztą to jest nasze
Ja pierdolę, naprawdę ich zaprosili do Dzień Dobry TVN? Świat upada.
życie, więc co tam kogo, jakby nie powinno nas obchodzić, co inni ludzie o tym sądzą.
No właśnie. Obyśmy my
Na profilu Mama i Werka pojawiały się filmiki, w których głównym motywem był taniec, challenge czy rozmówki o chłopakach. Przyjąć można i był to content skierowany głównie do nastolatek, a samym paniom wydawało się, że stanowią doskonały przykład dla swoich odbiorczyń, pokazując zdrową relację między mamą a córką. Obecność pani Doroty na filmikach zaczęła przyciągać coraz większe rzesze fanów, którzy z zainteresowaniem słuchali wspólnych historii duetu oraz śledzili ich działania w sieci. Jak to w przypadku wiralów na TikToku bywa, kobiety bardzo szybko zdobyły dużą rozpoznawalność, a ogromna część ich filmików zaczęła generować po ponad milion odsłon na każdym. Obecnie mama i Werka mają prawie 2 miliony obserwujących na TikToku,
Kurwa.
Co jest naprawdę niemałym wynikiem, zważywszy na odtwórczy content, który realizują. Dzięki ogromnym zasięgom do influencerek zaczęło odzywać się wiele firm z propozycją płatnych współprac, które te chętnie przyjmowały. W taki oto sposób na profilu Mama i Werka mogliśmy zobaczyć kolaboracje m.in. z Żabką, Plusem czy serwisem turystycznym wakacje.pl. W pewnym momencie kampanii reklamowych było tak wiele, że kobiety zdecydowały się umieścić je w osobnej zakładce, w której obecnie znajduje się 69 filmików sponsorowanych.
XD. <laughs> Niesamowite. Ale no czy to jest jakby coś złego? Znaczy, nie wiecie, no nie wiem, jakie też współprace tam były brane. No bo jak jakieś skamerskie, no to wiadomo, że lipa, ale jak jakieś normalne, to luz, nie?
W pewnym momencie twórczość rodziny zaczęła wychodzić poza TikToka poprzez ludzi publikujących ich filmiki w formie shortsów na YouTube. I jakby nie patrzeć, była to świetna metoda promocji, którą kobiety dostały zupełnie za darmo. Wraz z kolejnymi TikTokami na profilu zaczęło pojawiać się również rodzeństwo Weroniki, które wspólnie z nią oraz mamą brało udział w rozwijaniu kariery internetowej.
Mafia się powiększa.
9 stycznia 2022 roku pani Aneta zdecydowała się uruchomić swój własny profil na TikToku nazwany
Aneta? A nie miała na imię Dorota te? Nie, 5 minut temu?
Oto ja Aneta, aby tam tworzyć filmiki, które związane były m.in. z jednym z jej zainteresowań – psychologią. Kobieta publikowała tam materiały bardziej poważne. Na pewno ze względu na swoją treść były one skierowane do starszej grupy wiekowej niż pierwotne konto Mama i Werka. Pani Aneta pokazywała na nich swoje życie, co jakiś czas wplatając jakieś przemyślenia, które w jej opinii były naukowymi dowodami z dziedziny psychologii. Bardzo często błędnie opisywała poszczególne definicje i w płytki sposób podchodziła do przytaczanych problemów.
Bo przecież no jak, ona ADHD. ADHD kojarzy mi się tylko z takimi chłopcami, którzy przeszkadzali na lekcji i byli nadpobudliwi. Mówiłam jej o tym, że właśnie znowu
Ale ta kobieta, no, nie oszukuj, ja to już mówiłem. Ja to już mówiłem. Jeżeli dojrzała kobieta po 40 decyduje się po namowie swojej 20-letniej córki bez żadnego zastanowienia na to, żeby brać czynny udział, kurwa, w TikTokach dla nastolatek, to musi być pierdolnięta. No musi być pierdolnięta tak samo jak jej córka. I tymi filmikami, <laughs> takimi teoriami, no potwierdza moją teorię, no.
Przypaliłam kolejny garnek, znowu czegoś zapomniałam zrobić. Ona mówi, no właśnie, bo ty też masz ADHD.
Ja mam loda.
Na TikTokach oczywiście nie zabrakło wręcz przerysowanego uśmiechu i ogromu tak pozytywnej energii, że ta wręcz wylewała się z ekranu smartfona. Wyświetlenia na profilu mamy były znacznie mniejsze niż na głównym koncie prowadzonym z córką, lecz nie sposób nie zauważyć, iż kobieta do dziś czerpie ogromną radość z tworzenia czegoś swojego. Wydawać by się mogło, iż twórczość zarówno mamy, jak i ich wspólnego projektu jest po prostu kolejnym nieszkodliwym tworem, który swój sukces opiera na pokazywaniu dobrych relacji w rodzinie i nagrywaniu trendów. Jednakże pierwsze kontrowersje wokół TikTokowej rodziny miały dopiero nastąpić. W tej części chciałbym skupić się na kilku TikTokach opublikowanych przez panią Anetę na przestrzeni zaledwie miesiąca i pokrótce przedstawić, jakie procesy myślowe przebiegały wówczas w głowie naszej bohaterki. Influencerka w swojej twórczości bardzo często nawiązywała
Widzowie, nie ma nic gorszego niżeli truskawkowy lód. Lody o smaku truskawkowym są najgorsze na świecie. Nie ma gorszego smaku lodów.
do ciężkiego dzieciństwa, problemów z samoakceptacją oraz własną rodziną. Na przełomie roku 2022 i 2023 zaczęła nagrywać filmiki, które były co najmniej nieodpowiednie. Pierwszy z nich dotyczy podcinania skrzydeł przez bliskich. Odpowiedź na owy problem ze strony pani Anety jest prosta. Uwaga, tylko słabe skrzydła da się podciąć. Brzmi sensownie, prawda? Kobieta najwidoczniej nie wzięła pod uwagę, iż obserwować ją mogą osoby, które zmagają się z takim problemem, a ich psychika nie pozwala im na przepracowanie go w sposób przedstawiony przez tiktokerkę. Oburzenie widzów w komentarzach najwidoczniej nie dało pani Osińskiej jasno do
Ale dobra, jakby, no, ja jestem negatywnie nastawiony do tej kobiety, jeszcze chyba bardziej do jej córki, ale jakby tutaj stanę trochę w obronie, bo ja kiedyś też miałem takie myślenie, że twórca internetowy to musi myśleć jakby też za swoich widzów, za swoich, no, obserwujących widzów, tak, no i ja mówię widzów z racji na streaming, ale no to nie jest tak, no, wiesz, no, ty mówisz coś z perspektywy swojej osoby, czy ona powiedziała coś złego, w sensie napisała coś złego? Nie, a to, w jaki sposób ktoś to zinterpretuje, to kurde, to już nie zależy od niej. Równie dobrze nie mówmy nic, bo każdą rzecz ktoś może źle zinterpretować. No taka jest prawda.
zrozumienia, że nie powinna mówić o czymś, o czym nie ma najwidoczniej bladego pojęcia. To też zdecydowała się ona na kolejnego pseudoterapeutycznego TikToka.
W kolejnym, jakże błyskotliwym filmiku pani Aneta porusza problem toksyczności ze strony rodziców. Kobieta wskazuje, że jeśli jesteśmy już dorośli, to my odpowiadamy za sytuację w naszym życiu, więc poniekąd sugeruje widzowi, iż to od niego zależy, jak będzie wyglądać jego relacja z rodzicem. Ponadto powinniśmy brać odpowiedzialność za wszystko, co nas spotyka w naszym życiu. Myślę, że wystarczy pokazać kilka komentarzy odnośnie tego TikToka, aby po raz kolejny udowodnić, że pani
No to akurat jest po prostu głupie, co napisała. No. Jakby... No to tu nie jestem w stanie jej obronić.
mama wyciąga swoje teorie z palca. Po opublikowaniu przez kilka dziewczyn swoich
Z palca? Niech będzie i z palca.
opinii na temat feralnego TikToka, pani Aneta postanowiła nagrać sprostowanie swojej teorii naukowej i wyjaśnić ją osobom, które najwidoczniej źle ją zrozumiały.
Dorosłe panie, bo to do was mówię, bo to wy piszecie te atakujące komentarze i wy
Ja pierdolę, nie mogę, dostaję jakiegoś wylewu chyba, słuchając jej. Ta nienaturalność jest przytłaczająca.
nagrywacie sobie filmiki. Wy celowo odwracacie uwagę od tego
Jeżeli ona w taki sposób porozmawia na co dzień, wiecie, poza TikTokiem, to ciężko byłoby mi.
przekazu. Wy gdzieś podświadomie boicie się zobaczyć, że przekaz jest do was. Dlatego skierowałyście go trochę na inny tor i piszecie komentarze, że ja robię krzywdę dzieciom. Dobrze wiecie, że przekaz nie jest do dzieci.
Cały materiał jest jednym z tych, które możemy określić jako non-apology. TikTokerka stwierdziła, iż jej słowa były skierowane wyłącznie do dorosłych kobiet, które najwidoczniej zostały tak bardzo urażone prawdą, że zaczęły one celowo odwracać uwagę od jej przekazu, sugerując, iż słowa pani Osińskiej mogą być bardzo szkodliwe dla dzieci z toksycznych rodzin. Pani Aneta zaczęła odwracać kota ogonem, podkreślając swoje złe dzieciństwo i wskazując, że wszyscy powinniśmy brać odpowiedzialność za to, co się dzieje wokół nas.
Ja miałam dobre dzieciństwo? Absolutnie nie miałam dobrego dzieciństwa. Ja przez lata żyłam w przekonaniu, że miałam najgorszą matkę na świecie i że wszelkie problemy w moim życiu są przez moją matkę. Co to dało? Nic. Straciłam kilkanaście lat życia.
Nie obyło się bez pomieszania teorii z dziedziny zarządzania z teorią psychologiczną. Cały wywód zwieńczony
<laughs> Jak można popierdolić teorię psychologiczną z teorią o zarządzaniu? Tak?
został nieszczerymi przeprosinami, jeśli w cudzysłowie jakieś dziecko źle ją odebrało. Chyba nie muszę wspominać o wymuszonym uśmiechu i sztucznym akcentowaniu każdego słowa, jakby były one kierowane do kogoś ewidentnie
Ja właśnie nie wiem, bo ja się obawiam, że ona naprawdę w taki sposób mówi.
Głupszego od niej. Wydawać by się mogło, iż nie da się spalić przeprosin za film przeprosinowy, jednakże
<laughs>
pani Aneta pokazała nam, że jest to możliwe. Na drugi dzień postanowiła wrzucić kolejny filmik z wyjaśnieniami, w którym już więcej razy pojawia się słowo przepraszam.
I chciałam Was przeprosić. Jeszcze wczoraj byłam wściekła, że nie zrozumieliście mojego przekazu i za te wszystkie komentarze, które do mnie pisaliście. To ja nie wzięłam pod uwagę waszego bólu i waszych ran.
Dole. I naprawdę ktoś to jest w stanie oglądać tak, wiecie, żeby angażować się w to? Jakby po co?
Dlatego przepraszam
Wiecie, ja mam świadomość tego, że ktoś, kto ogląda jakby moje rzeczy, które ja... Tak jak teraz to oglądacie, nie? Jakby ja mam świadomość, że większość osób i jakby inaczej, ja mam świadomość, że większość osób traktuje to bardzo, ale to bardzo humorystycznie. I zdziwiłbym się, jeżeli ktoś by to, co ja mówię, brał na poważnie. Tym bardziej, że ja czasami, może nie zawsze, bo często o tym zapominam, ale w wielu przypadkach, znaczy w wielu przypadkach, czasami, w poważniejszych przypadkach, może tak, przy poważniejszych materiałach staram się zaznaczać, że ja raczej staram się robić treści takie odśmiewające, troszkę humorystyczne, nie z kijem w dupie, o. I nie chciałbym, żeby ktoś brał to za jakby no, tak turbo serio, nie? <clears throat> I dziwi mnie to, że ktoś wchodząc na TikToka, widząc coś takiego, jakby angażuje się w to. Jakby dla niego to jest, wiecie, no nie wiem, to może być, no użyję tego słowa, ale że to może być jakaś wyrocznia. No chyba nie wiem, dziwne. Nie.
Cię w imieniu moim i Twoich rodziców.
I tutaj wypadałoby postawić kropkę, lecz pani Aneta musiała dorzucić swoje 3 grosze.
Bo ja jestem pewna, że Twoi rodzice też by chcieli Ciebie przeprosić. Tylko że oni też mają do Ciebie żal. Za to, że Ty nie jesteś im wdzięczny za to, co dla Ciebie robili. Bo oni starali się wychować Ciebie najlepiej, jak umieli.
Kobieta stwierdziła, że nawet toksyczni rodzice również mają żal do swoich dzieci, ponieważ te nie są wystarczająco wdzięczne za trud ich wychowania. Po raz kolejny byliśmy świadkami odwracania kota ogonem i wspominaniem o ciężkiej relacji z toksyczną matką oraz wprowadzania techniki zaczerpniętej wprost z gabinetu terapeutycznego polegającego na pisaniu listów.
I im szybciej poradzisz sobie z tym poczuciem wewnętrznej krzywdy, tym lepiej dla Ciebie. Możesz na przykład pisać listy do rodziców.
Listy pełne złości, żalu. Możesz też wysłać taki list do mnie, bo ja jestem przedstawicielką mam.
Miały one zawierać wszystkie żale oraz wyrzuty w stronę osoby, w stosunku której odczuwamy negatywne emocje. Zazwyczaj po napisaniu takiego listu się go pali, chowa albo wysyła do mamy z TikToka, bo w końcu jest ona.
Przedstawicielką mam.
Pani Aneta najwidoczniej nie ukończyła odpowiedniego szkolenia ze sztuki przepraszania, ponieważ jej oba filmiki spotkały się z ogromną falą krytyki. Zapewne mama uważała, iż jej przekaz jest w 100% dobry i pozytywny. Zapomniała jednak o tym, co odpisała jednej dziewczynie, która postanowiła się odnieść do jej słów na swoim TikToku. Kolejna stosunkowo niewielka odklejka pani Anety nastąpiła w marcu 2024 roku. Wtedy też na profilu Mama i Werka pojawił się filmik, w którym influencerka jadła ramen.
To jest to z tym croissantem?
Była bardzo zdziwiona faktem, że ludzie są w stanie jeść taką potrawę, która w jej opinii wręcz opływała w tłuszczu. Oberwała się również krzesłu, na którym siedziała, lecz największe kontrowersje wywołało ostatnie zdanie.
Jeden ramen ma między 1200 a 1300 kalorii, więc albo jemy na 3 osoby, albo zamiast 3 posiłków.
Co?
Najwidoczniej w opinii
To. Nie wiem, ty, dziecko chyba je więcej niż 1200 kalorii, nie? Dziennie. Tak mi się wydaje.
pani Anety człowiek powinien przyswajać około 1300 kalorii dziennie. Internauci po raz kolejny dali upust swojemu niezadowoleniu w sekcji komentarzy, lecz nie zrobiły one na mamie zbyt dużego wrażenia. W obronie rodzicielki postanowiła stanąć Werka, która ponad 2 miesiące później nagrała krótkie wyjaśnienia odnośnie dramy ramenowej.
W słynnym filmie o ramenie przedstawiła swoje osobiste preferencje dotyczące tego dania, no i podzieliła się swoim zdziwieniem, że ten posiłek ma aż 1300 kalorii.
Dziewczyna w całkiem obiektywny i przede wszystkim racjonalny sposób podeszła do słów swojej matki, tłumacząc, iż ta nie miała złych intencji i kierowała się swoimi osobistymi preferencjami żywieniowymi, nie zważając przy tym na słowa. Werka powiedziała również, iż pani Aneta zapewne dopowiedziała sobie niektóre rzeczy, przez co jej wypowiedź została tak źle odebrana. Nie trzeba było długo czekać, aby pani Aneta po raz kolejny z przytupem dała znać o swojej obecności w internecie. Wszystko za sprawą TikToka opublikowanego 13 kwietnia na kanale Mama i Werka. W filmiku dziewczyna wymienia 3 rzeczy, których zazdrości swojej mamie. Jedną z nich jest jej zdrowa relacja z jedzeniem. Werka wspomina, iż niegdyś borykała się z zaburzeniami odżywiania, na co pani Aneta uśmiechnięta jak zawsze odpowiedziała.
A na przykład jak ja byłam młodsza, to ja miałam zaburzenia odżywiania i zawsze ci tak zazdrościłam, jak na
Na kto nie miał?
No, to nie miał.
ciebie patrzyłam.
Z wiekiem jest coraz lepiej.
Ja nie miałem.
Słowa kobiety wywołały ogromne oburzenie, zwłaszcza u osób, które doskonale wiedzą, na czym polega owy problem.
Pierdalałem zawsze.
Czy duet w jakikolwiek sposób odniósł się do sprawy? Oczywiście, że tak. Poprzez nagranie 3 durnych TikToków, w których wręcz śmieją się z osób sugerujących im, aby te przeprosiły za te słowa.
Tydzień po wybuchu dramy Werka postanowiła nagrać na TikToku ostatnie sprostowanie a propos słów swojej mamy. Dziewczyna tłumaczyła się, że film był nagrywany bez scenariusza i na żywo, co nie zmienia faktu, że można go było edytować. Werka jasno podkreśliła, iż nie ma zamiaru cenzurować poglądów swoich oraz swojej mamy i uważać na każde słowo ze względu na panującą poprawność polityczną. Pani Aneta również wydała oświadczenie, ale było ono dostępne na jej prywatnym profilu na Instagramie. Po opublikowaniu statementu Werki portal wakacje.pl zerwał współpracę z kobietami, a kanały komentarzy zaczęły coraz częściej wypowiadać się o ich działalności. Nie należy zapominać o muzycznej stronie Werki, która w czerwcu tego roku postanowiła opublikować debiutancki hip-hopowy mini-album pod tytułem Nie Przepraszam. Obecnie na kanale Mama i Werka Music opublikowane są dwa utwory, jeden zatytułowany Brylant oraz drugi nazwany Nie Przepraszam. Werka już wcześniej miała angaż w kilku numerach hip-hopowych i z perspektywy czasu powinny być one jedynymi, w których brała udział. Najnowsze utwory influencerki cechowały się bardzo dużą wulgarnością oraz ofensywną postawą względem najprawdopodobniej osób ją krytykujących, jak i panią Anetę.
True.
Wulgaryzmy na tyle kują w
Obrzydliwe lody truskawkowe. Obrzydliwe. Niesamowite, że jesz loda i lód ci nie smakuje.
uszy, że zagłuszają one wartość merytoryczną tekstów, które w opinii autorki mają być manifestem jej autentyczności oraz siły. Na oficjalnym koncie Mamy i Werki na TikToku zaczęło aż roić się od filmików, w których wszyscy razem uśmiechnięci tańczą z zachwytem do artystycznej spuścizny dziewczyny. Obecnie
Tam jest jeden taki TikTok, gdzie z tego numeru Brylant. Numeru. No. Tej piosenki Brylant, gdzie one... Tylko nie wiem, co to jest za moment. Tam jest coś o rodzicach i o ojcu. I tam nagle się pojawia ojczym tej Werki. <laughs> Takie zabawne było.
ciężko określić, w jakim kierunku potoczy się kariera internetowa Weroniki oraz jej mamy, jednakże wątpię, czy istnieje jakakolwiek szansa, aby internet pozwolił im wrócić do tworzenia dawnego kontentu family friendly. TikTokerkom zdecydowanie zabrakło pewnego rodzaju ogłady oraz doświadczenia w poruszaniu się po internecie jako twórca. Nie można wykluczyć również opcji, że wszystkie te ruchy, o których wspominałem, były uprzednio zaplanowane, a ich celem było zwiększenie rozpoznawalności duetu matki oraz córki.
Nie, no nie, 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 no. Aż takiej teorii bym tutaj nie tworzył, no. Dość mocno widać, że ta kobieta, ta matka jest lekko pierdolnięta.
Czy według Was taki scenariusz byłby możliwy? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu.
No to ja się podzieliłem już tutaj swoją opinią. Nie no, uważam, że Weronika jest po prostu młodą, młodą dziewczynką, która no... <clears throat> Ej, no wiecie, jak to jest, jak się jest młodym. Różne głupie rzeczy się mówi, różne głupie rzeczy się robi. Ale jak już jesteś 40-paroletnią kobietą, rzekomo tak bardzo doświadczoną, no to trochę przypał, jeżeli odwalasz taką manianę, nie?
No nie, no, ale czy, kurczę, jakby ja nie uważam, żeby, ja nie jestem odbiorcą TikToka takim, wiecie, zaangażowanym, nie? Ja jestem zaangażowanym odbiorcą Twitcha, ale nie TikToka. Ja lubię sobie powertować TikToka, ale to jest na zasadzie wertowania. Wiecie, lecę, oglądam, skipuję i idę dalej, nie? Ja chyba nigdy w życiu nie zostawiłem żadnego komentarza na TikToku. Nie mam na to ochoty ani czasu, nie? Jakby... No, nie wyobrażam sobie. I dlatego ciężko mi jest sobie uzmysłowić nawet, że jakby tego rodzaju treści na TikToku mogą wpływać na osobę trzecią. Wiecie, że ktoś to traktuje jakkolwiek kurwa poważnie, jakkolwiek serio. I wydaje mi się, że tutaj w moim przypadku jest moja wina i jakby to jest mój błąd, że ja nie potrafię sobie tego zwizualizować i dlatego uważam, że jakby twórcy internetowi, twórcy TikTokowi są po prostu tym gorszym sortem twórców, nie? Tym gorszym sortem twórców, którzy nie mają jakby finalnie żadnego wpływu na odbiorcę, nie? Ale pewnie jestem w błędzie, no myślę, że na pewno jestem w błędzie. Też wolałbym, żebym nie był. Nie wiem, tak dla mnie te kobiety są zabawne, w sensie ta kobieta jest zabawna, a ta Werka jest po prostu głupkowatą nastolatką, no i tyle. <clears throat> No i tyle. Nie no, chyba nic więcej nie mam do dodania, no. Nie wiem. <laughs> Nie, no tyle. Nie ma co szczępić ryja. Siema.